Nadal jesteśmy w temacie proste równania wykładnicze. Oczywiście polecenie brzmiało rozwiąż i mamy kolejny przykład. dwie piąte do potęgi x kwadrat odjąć jeden razy dwadzieścia pięć czwartych do potęgi minus dwa x równa się pierwiastek z dwóch piątych do potęgi cztery x odjąć cztery x kwadrat. Tu jest dwie piąte, tu jest dwie piąte, tu dwóch piątych nie ma. Ale zauważmy, że dwadzieścia pięć i cztery są powiązane w pewien sposób z liczbą dwa i pięć. Jest tak, na pewno dwie piąte zostawimy. I tak, dwie piąte, tu nic nie musimy robić, do potęgi x kwadrat odjąć jeden razy dwadzieścia pięć czwartych. Na pewno dwadzieścia pięć czwartych to jest pięć drugich i do kwadratu. To jest dopiero dwadzieścia pięć czwartych. Ale to wszystko jeszcze dwadzieścia pięć czwartych było do potęgi minus dwa x. Równa się. Dwie piąte są, ale pod pierwiastkiem stopnia drugiego. My już wiemy, że wtedy dwie piąte możemy zapisać do potęgi jedna druga. To jest pierwiastek z dwóch piątych. I jeszcze dalej do potęgi cztery x i odjąć cztery x kwadrat. No już się trochę przejaśnia. Teraz tak, to przepisujemy w dalszym ciągu. dwie piąte do potęgi x kwadrat odjąć jeden razy. Tu wykładniki się mnożą. pięć drugich do potęgi minus cztery x równa się. A tu będzie dwie piąte i do potęgi. Tu się wykładniki mnożą i myślę, że pamięci to możemy zrobić, bo mnożymy jedną drugą i przez ten wyraz, i przez ten wyraz. jedna druga razy cztery x to jest dwa x, a jedna druga razy minus cztery x kwadrat to będzie minus dwa x kwadrat. Już jest lepiej, bo tak ten i ten wyraz już nam pasują. Nie pasuje nam tylko to. Musimy odwrócić tę liczbę. Odwracanie to jest po prostu podniesienie do potęgi minus pierwszej.
To jest dopiero pięć drugich i do potęgi minus cztery x. No i równa się, tu przepisujemy dwie piąte do potęgi dwa x odjąć dwa x kwadrat. To jest gotowe, to jest gotowe. Tu potęgi, znaczy wykładniki się mnożą. dwie piąte do potęgi x kwadrat odjąć jeden razy i tu będzie dwie piąte do potęgi. No minus jeden razy minus cztery x to będzie po prostu cztery x. I to tutaj przepisujemy. dwie piąte do potęgi dwa x i odjąć dwa x kwadrat. Już jest blisko, ale po lewej stronie mamy jeszcze mnożenie potęg, a powinniśmy mieć tylko jedną potęgę. No ale jeżeli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki się sumują. dwie piąte do potęgi x kwadrat odjąć jeden, to jest ten wykładnik, i jeszcze dodać cztery x. I równa się, a to przepisujemy dwie piąte do potęgi dwa x i odjąć dwa x kwadrat. Mamy porównanie dwóch potęg o tych samych podstawach, zatem porównujemy wykładniki. Czyli to jest prawdziwe wtedy i tylko wtedy, gdy ten wykładnik x kwadrat odjąć jeden dodać cztery x będzie równy temu wykładnikowi dwa x odjąć dwa x kwadrat. No już my jesteśmy przy równaniu kwadratowym. Układamy wszystko po lewej stronie od x w kwadracie. Tu jest x kwadrat, tu jest minus dwa x kwadrat. Przerzucimy, to będzie trzy x kwadrat. Teraz x. Tu jest cztery x, ale stąd przerzucimy z minusem, więc zostanie plus dwa x. Liczba jest tylko jedna, po właściwej stronie przepisujemy i równa się zero. I jest to równanie kwadratowe. Rozwiązujemy za pomocą delty oczywiście. Delta to jest b kwadrat, czyli dwa do kwadratu, odjąć cztery razy a i razy c To jest cztery. Z tych znaków wyjdzie plus i cztery razy trzy i razy jeden to jest dwanaście. Czyli delta wynosi szesnaście. Pierwiastkujemy deltę. To jest pierwiastek z szesnastu, czyli cztery. I liczymy x jeden oraz x dwa. x jeden to jest minus b, czyli minus dwa, minus pierwiastek z delty, czyli minus cztery i przez dwa razy a, czyli dwa razy trzy. W liczniku wychodzi minus sześć, w mianowniku sześć i wynikiem jest minus jeden. x dwa to jest minus b, czyli minus dwa, tym razem plus pierwiastek z delty, czyli plus cztery i przez dwa razy a, czyli dwa razy trzy. Wychodzi dwa przez... I tutaj patrząc, że to jest dwójka, to chyba nie ma sensu mnożyć, bo teraz te dwójki się skracają i wychodzi jedna trzecia. Nie było żadnych założeń, a zatem obie te liczby są rozwiązaniem tego równania, czyli odpowiedzią jest x należy do zbioru dwuelementowego minus jeden oraz jedna trzecia. To był podpunkt G. Następny podpunkt to jest podpunkt H. Mamy tak. trzy do potęgi i w wykładniku jest x przez x plus dwa równa się pierwiastek z dziewięć przez trzy do potęgi jeden przez x odjąć jeden. Po pierwsze, w mianowniku jest x plus dwa, więc na pewno minus dwa musimy wyrzucić. Dalej. W mianowniku jest całe wyrażenie wykładnicze, ale wiedząc, że wartości funkcji wykładniczej są zawsze dodatnie, czyli nie, nie może być równe zero, czyli co do tego w całości nie ma żadnych założeń. Natomiast tutaj w wykładniku jest x odjąć jeden, więc na pewno nie możemy wstawić jedynki. Tak zapisując sobie, dochodzimy do całej dziedziny, czyli dziedziną tej, tego równania są liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus dwa i jeden. To jest dziedzina. Na to będziemy zwracali uwagę, kiedy rozwiążemy już to równanie. Więc przechodzimy do tego równania.
Można to robić na różne sposoby. Na przykład doprowadzając do potęgi liczby trzy. Tutaj po lewej stronie mamy gotowe. trzy do potęgi x przez x plus dwa równa się i tu w liczniku co mamy? Dziewiątka spierwiastkowana. No to wiadomo, to jest trzy. To jest trójka i do potęgi nawet napiszę pierwszej. A tu przepisujemy trzy do potęgi jeden przez x odjąć jeden. Mamy dzielenie dwóch potęg. O tej samej podstawie. Wykładniki muszą się odejmować. jeden odjąć ten cały ułamek. I możemy już tak naprawdę opuścić te trójki. Dochodzimy do równania wymiernego, czyli x przez x plus dwa ma być równe jeden odjąć jeden przez x odjąć jeden. Żeby ładnie to rozwiązać proporcją, sprowadzimy to do wspólnego mianownika. Konkretnie chodzi o tę jedynkę. Skoro tu jest mianownik x odjąć jeden, no to w liczniku też musi być x odjąć jeden. To jest liczba jeden. I dalej odjąć jeden przez x odjąć jeden. Lewą stronę przepisujemy. Tutaj już na wspólnej kresce. I chyba w pamięci to wyliczymy, bo tak. X odjąć jeden i jeszcze odjąć jeden to będzie x odjąć dwa. I to już jest postać, którą łatwo nam się rozwiązuje. Konkretnie za pomocą proporcji mnożymy na krzyż, od której pary zacząć. Wszystko jedno, załóżmy, że od tej pary, czyli mamy x i w nawiasie x odjąć jeden równa się i tu mamy x plus dwa razy x odjąć dwa. Wymnażamy. X razy x to jest x kwadrat, x razy minus jeden minus x, a tu albo mnożymy przez nawias, przez drugi nawias, albo wzór skróconego mnożenia, to jest pierwszy wyraz do kwadratu, odjąć drugi wyraz do kwadratu, czyli odjąć cztery.
X w kwadracie się redukują, bo są po obu stronach identyczne. Zostaje nam minus x równa się minus cztery i dzieląc czy mnożąc przez minus jeden, aby uzyskać sam x, otrzymujemy x równa się cztery. No i to, co mówiłem na samym początku, po rozwiązaniu sprawdzamy, czy ta liczba cztery znajduje się w naszej dziedzinie. Czy czwórkę możemy przyjąć? Tak, ponieważ tylko i wyłącznie liczby minus dwa i jeden odrzucilibyśmy. A zatem należy to do dziedziny i rozwiązaniem tego równania jest po prostu liczba cztery, co kończy ten podpunkt.